Janusz Palikot przyjeżdża odwiedzić Kielce, przyjeżdża porozmawiać z mieszkańcami Kielc o naszych problemach w, miaście, w mieście Kielce, w naszym województwie, o braku miejsc pracy, po prostu o fatalnej sytuacji, która dzisiaj jest na rynku pracy nie tylko w naszym województwie, ale w całej Polsce.
Widzi pan tutaj kilkunastu, kilkudziesięciu młodych ludzi kojarzonych z obozem narodowo-radykalnym. Jak pan sądzi, po co oni tutaj dzisiaj przyszli?
No na pewno również zamanifestować jakby jakiś swoje świato, światopogląd. Mają do tego prawo, jeżeli będą zachowywać się należycie, tak jak my się zachowujemy. Każdy, żyjemy w demokratycznym państwie i jeżeli to zostanie uszanowane, to, to ja tu nie widzę żadnych problemów. I wierzę, że tak będzie.
Proszę Państwa, w Europie, jak wszyscy doskonale wiemy, jest kryzys. Ten kryzys także niestety uderzył w polską gospodarkę i w polskie społeczeństwo. I niestety on się pogłębia z każdym kolejnym miesiącem. Sytuacja i budżetu, i dochody w budżecie, i sytuacja bardzo wielu ludzi jest coraz trudniejsza. W konsekwencji najbardziej ten kryzys uderza w Polsce i w Europie w ludzi młodych. To bezrobocie wśród właśnie młodych ludzi w Polsce sięga dwudziestu siedmiu procent. W Europie w niektórych krajach przekracza czterdzieści procent. W Hiszpanii, w Portugalii, w Grecji to bezrobocie jest ponad czterdziestoprocentowe. Problem stworzenia miejsc pracy w Europie, w tym także w Polsce, staje się kluczowym problemem całej polityki europejskiej.
Z PiSu przyjdą, pomogą! No.
W związku z tym nie ma żadnego powodu, żeby ludzie, których traktujemy
Jak on go traktuje, to jest policja?
Proszony Boże podszedł.
Filmować to!
To polecę.
Jak on go tak traktuje? Co to jest? Nagrywa! Precz komuno! Precz komuno! Precz komuno! Precz komuno! Precz komuno! Precz komuno!
Tak, ja też mam. Proszę, proszę nas spisywać, proszę bardzo. Spisujcie nas wszystkich. Pozamykajcie nas wszystkich.
Nie będziemy panu za
Proszę nie używać słów Dlaczego on jest spisywany?
No to o to chodzi.
Co zrobił?
Do mnie podejść i powiedzieć, ja panu pokazał dowód, a nie Jak gestapo?
Co on złego zrobił? Pytamy się. Co on złego zrobił?
Przecież wiecie, wiecie, że robicie parodię. Wszyscy tu wiecie, że robicie
Komu wy się wysługujecie? Zobaczcie, co macie na, na czapkach. Jaki orzeł macie? Z koroną. Polski. Komu się wysługujecie? Tym dewiantom seksualnym?
Nie wiesz, że robisz parodię? Wiesz, że robisz parodię.
Dziękuję bardzo. Zostaje pan.
Chuj, ja wiem, to marihuana, jak mają geje być w Polsce. Polska dla Polaków!
A jak przejdziesz? Przez, przez błoto? A tam ci se idą trzy liki.
Policyjna prowokacja! Policyjna prowokacja! Policyjna!